War. War never changes.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan. Dzisiaj gramy znowu w Fallouta, którego też tam zaniechałem, tak samo jak Gothica ostatnio. Dzisiaj pobawimy się, tak jak mówiłem, Gothica i odbiegniemy trochę od fabuły, chociaż może to też jest fabuła, znaczy nie jestem do końca przekonany, dlatego nie mówię, nie odzywam się w tym temacie czy coś. Ale dzisiaj postanowiłem, że zaprowadzimy tego naszego tutaj pieska, Rexa. To jest pies, którego żeśmy otrzymali od tego, no, od króla za jakąś tam misję.
Hello, potential customer.
Dobra, tutaj mamy w razie czego jakieś bronie, takie tam możemy kupić, to są ci zbrojmistrzowie cali. Dostaliśmy od króla tego pieska i on nam zlecił w sumie też poniekąd, zlecił nam misję mającą na celu uratowanie tego psa, czyli bo po prostu jest taki problem, że ten pies powoli zaczyna już umierać, znaczy jego mózg, ten tutaj, który widzicie, jest już w stanie agonalnym, że tak powiem, czyli prawdopodobnie niedługo nasz piesek umrze. Dlatego wybieramy się w tej chwili w podróż do... jak to miasto się nazywało? Do Jacobstown, czy Jacobstown, nie wiem jak to wymówić. Wybieramy się do tego miasta w celu zakupu, czy też może wymiany jakiejś, może jakaś przysługa za ten mózg. Prawdopodobnie będziemy mogli wtedy uratować naszego tutaj pieska. A jeżeli nam się uda, to zostanie on naszym kompanem na resztę część gry. No chyba że gdzieś tam w prędzej umrze. Ale ja postaram się do tego nie dopuścić, ponieważ ten piesek jest strasznie, strasznie milutki. No nie powiem, że nie jest. Fajny kamrat z niego. Jezus, jakieś lagi lekkie znowu. No ja nie rozumiem tego. Ostatnimi czasy w ogóle mi komputer zaczyna lekko lagować przy niektórych nagraniach.
Ale mam nadzieję, że to już tam bardziej w nagraniu nie będzie dla was przeszkadzać, bo mimo wszystko ja bym chciał razem z wami przejść całą serię tą z Falloutem. Znaczy, zacząłem głupio, tak jak już wspominałem wcześniej, zacząłem głupio, bo od New Vegas, ale to była no, najnowsza część, ja chciałem sobie ją przejść w końcu. Mam jeszcze dwie stare części, czyli Fallouta jedynkę, dwójkę i Tactics. No, to też chyba będę przechodził, ale już tam obiecałem wcześniej któremuś z widzów, że po prostu najpierw zajmę się Falloutem, przepraszam, Boże święty, jak mi się dzisiaj język miesza, Falloutem trójeczką. Tak, od tego sobie zaczniemy. Jak przejdę tylko od tego tutaj. Wow. Czy mój pies nie zginął? Żyje, dobra, to jakieś miny chyba po drodze były. Trzeba uważać. Jeszcze nas z tego coś tutaj zaminuje. Trzeba patrzeć na drogę, co się dokładnie dzieje. Dlatego wolałbym nie iść przez trawę. Tu podejrzenie za cicho jest. Coś mi się zdaje, że coś zaraz może naskoczyć tutaj. Jakiś gekon albo inne dzikie zwierzę. Na razie nic nie widać niby. A nie, to jest fabryka Sunset Sarsaparilla. Okej, dobra. Odkryjemy sobie ją na razie. No może wejdziemy tam do środeczka, zobaczymy, co tam ciekawego mają dla nas ludzie od Sunset Sarsaparilla. Znaczy fabryka, to jest siedziba. Przepraszam, pomyliłem się. Natomiast jestem ciekaw, co tu ciekawego w tej lokalizacji znajdziemy. Zapewne będziemy mieli do dyspozycji dużo butelek Sunset Sarsaparilla. Jaki fajny robocik!
Howdy, partner. Welcome to the headquarters of the Sunset Sarsaparilla Company.
Ja cię gacie.
Wrangle up a stool and listen to old Festus jaw a while. If you and old Festus are old pals, say a command now. Otherwise, say, pleased to meet you, and we'll get acquainted.
Ej.
Or, if you have more important things to do than talk to old Festus, say goodbye.
Ja się z nim zaprzyjaźnię. Fajne, miło mi poznać.
New in town, partner? Well, let old Festus give you the lay of the land. If you're here to redeem your Sunset Sarsaparilla stars, dump 'em into the slot in the barrel below and I'll count 'em up.
Jeżeli chcesz...
If you don't know what Sunset Sarsaparilla stars are and think old Festus is just shooting his mouth off, say star info.
Ktoś mi to chyba już kiedyś wspominał o tych gwiazdkach.
If you're here to challenge old Festus to a game of lucky horseshoes, say, I feel lucky.
Cóż, no jak będzie to możliwe, będę zbierał te kapsle.
Lastly, if you're here about the health advisory that aired on Channel 6 recently, say, silly old advisory.
Ale pierdolenie, fajnie wiedzieć.
Oh, new to the hunt, are you?
Ale mimo wszystko wolę sobie przypomnieć. Te kapsle to chyba są jakieś znajdźki, nie, to źle.
Well, listen carefully, as old Festus don't like to repeat himself.
To są jakieś rzadkie kapsle, które są na butelkach Sunset Sarsaparilla.
Select Sunset Sarsaparilla bottles will have special caps with blue stars on.
Nie są już produkowane niestety te butelki i tak dalej. Bo widać, tutaj na razie jest wszystko poniszczone.
These caps are known as Sunset Sarsaparilla Stars.
Ale to jest to tak jak pamiętacie może film Charlie w fabryce czekolady, tak chyba się tak nazywał, z Johnnym Deppem, gdzie tam było tak samo w tych jego czekoladach, tabliczkach czekolady, było 5 złotych bonów i tam właśnie to jest na takiej samej zasadzie, że tutaj macie bony, znaczy tam były
Why are these stars there, and what do they mean? Nobody knows, except maybe old Festus. Rustle up enough of them and you can win a prize. So get out there and start drinking Sunset Sarsaparilla.
A lawful use of deadly force is in progress.
bony, tu natomiast mamy
Citizens are advised to clear the area.
o, możemy coś zaprogramować. Tu natomiast mamy te złote kapsle, no i to właśnie nam przynosi potem jakąś nagrodę. A, znowu jakiś lag. No nie wierzę, coś jest znowu nie tak z moim... Moim komputerkiem. Nie, z kibelka się wody nie będziemy napijali. O, tu jakieś przejście. Może coś znajdę. Ło, widzicie? Ten pies to jest groźna maszyna do zabijania. Jak jeszcze potem będziemy mogli jego mózg odnowić, to prawdopodobnie
Identify yourself.
będzie jeszcze bardziej waleczną maszyną zagłady.
Law-abiding citizens have nothing to fear.
No i patrz, już drugiego zabił. A nawet nie wiem, gdzie on jest w tej chwili. W sumie nie wnikam. Tu jest Sunset Sarsaparilla, niestety nie mam w tej chwili dość miejsca, żeby zbierać wszystkie butelki po niej. Chyba że tego psa gdzieś dopadnę. Ten pies ma strasznie dużo, straszny udźwig. Pustkowia Mojave. Znaczy, no dobrze mówię. Dobra, nie, wrócimy do środka. Zobaczmy, co to jeszcze ciekawego macie nam do zaoferowania. Bo ja jestem naprawdę ciekawy, gdzie ten mój pies w ogóle latał. Że tak sobie powybijał. Chyba gdzieś tutaj. No już nie mam miejsca, ale weźmiemy. Piesio, gdzie jesteś, piesio? Dwa razy w głowę dostał. Tak bez przycelowania. O, widzicie. Udźwig trochę ma. Takie śmieci mu jakieś porzucamy, których w ogóle nie używam. Zawsze się trochę miejsca zrobi. To też możesz wziąć.
Moduł sensora. No to amunicji mu nie dam, bo to nie ma sensu. Chyba że to. Trochę miejsca zawsze się zrobi. A ja będę miał miejsce, żeby pozbierać złom, który wypada z tych wszystkich robotów. Przeszukajmy te biurka jeszcze może. O! O właśnie. Na razie nie użyłam, bo to jest chyba do tego, no. Shotguna? Czy czegoś takiego. Wow, co ja tu odkryłem? To jest chyba maszyna do pakowania. Jeszcze miot...
Worker number 27438 reporting.
Proszę bardzo.
There seems to be a malfunction with the line, sir. Wait a minute. You're not my manager. Intruder!
A ja bym cię naprawił. Dźwięki jak w tym, jak bym strzelał puszkę w CS-ie. I znowu jakiś lag był lekki. No, ja nie wiem, co się dzieje. O, kapsle. Tu pozbieram, tu jest tego pełno. Nawet trochę chyba przekażę tutaj naszemu niedocenionemu pieskowi. Ale on tu naprawdę wiele robi. Zresztą widać to dokładnie. To jest nic nie ten, nie waży, spinki też mu nie dam. Masz 14 ty. Ja się tu pozbieram. Co tylko można.
Scanning
No kurde. Dobra.
for hostile.
Już słyszę kolejnego robota. Zepsuty robot. Paliwo do miotacza ognia, no. Widzicie, warto było przyjść. Zawsze nawet po to tylko. Tu musiała być jakaś niezła impreza, skoro tyle butelek jest narozwalanych. Gdzie są te śmieciarste, kurde, Sunset Sarsaparilla? Dobra. Trochę ich warto wziąć. One tam chyba niewiele już dają. Pamiętam, że ten mod, który ja mam, czyli ten projekt Nevada, już blokował w tym momencie, blokował chylanie się chyba tymi specyfikami. Pełno tu tych skrzyń jest. Dobra, nie chcę się ich nawet przeszukiwać. Jeżeli coś tu będę przeszukiwał, to poza odcinkiem gdzieś.
Z tymi skrzyniami. O! Tu chyba te biura, co żeśmy przechodzili. Kapsle. Pełno kapsli. Pełno kapsli, pełno złomu. To się ceni, powiem szczerze, to się ceni. Pusta strzykawka to się przyda. No Reksio, no. Nie musisz mnie tu blokować. Hej. Biurko puste. To nic tutaj po nas. O! Przez przyzwyczajenia już E naciskam. Nie wiem czemu. Zwiększy się poziom odwodnienia. No proszę, no to od tego jest na przykład Sunset Sarsaparilla w tym momencie też. O, ona jest od snu przede wszystkim. Dobra, wypiłem trochę tego, więcej miejsca przy okazji. Ups, wziąłem śmieci, ale już nieważne. Wywalę gdzieś się poza odcinkiem. Nie będę tracił czasu teraz specjalnie tylko po to, żeby je wywalić. Chyba już mój piesek coś... O! Wypatrzył. Chwilę. S będzie poprawne. Albo P. O proszę. Czyli P było poprawne. Co my tu ciekawego mamy? Dobra. Nie chcę się tego czytać. Ale w każdym razie wbiję się do tutaj komputera ich. O, proszę. Nie pyknie. Kurde. Mam mało spinek. Nie mogę ich nigdzie znaleźć przede wszystkim. Kapsel. O, proszę. Znalazłem kapsel przy okazji. Ale tylko jeden. Kurde, strollowałem się tu już. Dobra, złazimy. Co tu jeszcze ciekawego nas czeka? Wymaga klucza. No pięknie. No to tędy nie przejdziemy. Dobra. Chyba że tym terminalem bym otworzył. Co nie byłoby niczym dziwnym. Nie. Jakaś zabawka. Coś tu musi być podejrzanego w tym zbiorowisku całym. Tam jest jakieś zejście jeszcze. No. Wezmę. CB radio bym włączył. Chyba nic. O.
Amunicja. Tutaj. Może się komuś nudziło. O, nie, też tu nic nie będzie. No to co, chyba wychodzimy stąd, Reksiu. Tu jeszcze tylko szukamy tych apteczek w łazienkach. Okej. Możemy stąd iść. Już chyba nic bardziej nas nie zainteresuje. Na dłuższą chwilkę. Na kolana i do pana. Dziwna ta reklama. Ogniwo energetyczne. No czemu nie mogę rozmawiać z panem Wolnym? Dziwne. A może to dopiero jak go odpalę. Expresses. Co tu się powtarza? No E przede wszystkim. O proszę. Jak trzeba, to coś się zawsze zrobi. Uruchom, zbieranie małych śmieci. Pan Wolny. No i proszę. Niech pan tu sprząta.
I see my services are required once more. It's about time.
Zatrudnienie go przynajmniej gdzieś. Dobra, tutaj chyba nic ciekawego nie będzie. To wychodzimy z tej imprezy, bo trochę się tu chyba ludzie pokacowali. No i idziemy dalej do Jacobstown. Dobra, zapisów żadnych tam nie robiłem. Nawet może i dobrze. Przynajmniej nie zaśmiecałem sobie kompa. Nie no, żartuję, no. Trochę powoli idzie ten nasz bohater. No, teraz trochę szybciej biegnie. Czy to broń aż tak spowalnia? Ja sobie przejdę tędy może. Bo mogą nas jakieś dzikie stworzenia zaatakować. A nasz piesek niestety aż chyba tak odporny na dzikie stworzenia, jakim są na przykład te, no, te muchy takie, co tu latają. O, właśnie. Tylko że to nie było dzikie stworzenie, tylko zostawcie psa.
Unlike the sight of your own private.
Nie!
I didn't mean it.
No.
Boom, headshot. Masz tu, chłopie, ale dobrze, że udało mi się wcześniej wyjść skądś, bo ja nie chcę tego psa na razie tracić, ja chcę zrobić tę misję. Czyli, widzicie, mimo wszystko to jest jakaś może misja poboczna, ale mimo wszystko chcę ją doprowadzić do końca, dlatego... A tylko dlatego zresetowałem tym razem zapis. Tak to nie przywracał temu psu życia. Mimo że mam do niego spory sentyment. No ale, no, tak jak mówiłem, chcę wykonać sobie misyjkę, a ten nasz durny pies szuka ciągle zaczepek. Masz, korpus. No co? No psie głupi. No V. Teraz powinieneś trafić. Oj. Oj.
You like the sight of your own blood?
Oj. Widzisz, piesku, bo jak się to pracuje w zespole, to można... Uuuu, co ty żeś tu miał? Co ty żeś tu miał za broń, stary? Kurde, co oni tu mają? Zamiast psa trzeba będzie obciążyć czymś. Chinese nie. Flamerem też nie, bo jest dobry. To wypadł przede wszystkim. U. Lever action rifle. Dobra, wrzucimy mu na razie. O! Jakiś transport, żem zajumał. No proszę. Co? Co za ja transport rubnąłem? O proszę. Dużo to warte jest. Czyli oni tutaj nie byli bez powodu jakoś zaszyci, czy nie mieszkają tutaj, czy coś, tylko po prostu gdzieś się przemieszczali, ale gdzie to ja się chyba nie dowiem tak łatwo. Dobra, gdzie to nas prowadzi? Dane. Czyli ja w ogóle kręcę się w kółko cały czas. Nie wierzę.
No i tu bym musiał iść. No to co oni, kurczę, mi tu kłamią? Nyguski małe. Znowu mi się pić chce. Nie, no nie. Nie tutaj. Aha, bo to może od czegoś jest tak zrobione specjalnie. Dobra, nieważne. Idziemy teraz tutaj. Coś mi się zdaje, że ten odcinek będzie nieco długawy, ale chciałbym przynajmniej do Jacobstown dzisiaj dojść. Tu chyba będzie jakiś kamień taki, w którym będzie coś ukryte, bo taki dziwny kształt ma. Nie, jednak nie. Ale są takie kamienie, w których jest coś ukryte. Widziałem już takie. <clears throat> Nie w jednym miejscu już nawet. Martwe drzewo, fajnie wygląda nawet. O, tam coś jest ciekawego. Jakaś farma może. Dobra. Idę w ogóle w dobrym kierunku. A gdzie tam? O, tu bym wyszedł chyba, jakbym nie szedł naokoło. Uuu, co tu jest w ogóle? Jakiś grill? Sputnik! Nie. Chyba nie. Ty. Zapiszmy. A może tam będzie Sputnik? Tak to wygląda niestety. A nie, to jest plac zabaw. <laughs> Jezus Maria. Trudno ocenić, co to jest. Op. Nie można się pohuśtać. Ale będę kozak, wszedłem, wszedłem! To zawsze była zabawa w dzieciństwie, wchodzenie pod górkę. Znaczy pod górkę. Pod prąd, jak są zjeżdżalnie, to się zawsze tak chodziło. Nie wiem jak u was, ale u mnie to akurat była normalka. Aż głupio się przyznać. Nie podoba mi się to. To znaczy, nie zdziwiłbym się tak, bo to elektrownia jądrowa, która była przyczyną tego całego tutaj zamieszania, jakie panuje w Falloutie, w tym przynajmniej tym Falloutie, czyli po prostu magiczny, mocny wybuch, który wysadził teren, na którym w tej chwili przebywamy. Farma Horowitza, a jednak nie, jest to zwyczajna farma. Natomiast co mnie mogło zmylić? Tamta elektrownia, znaczy no, to tutaj... No tak, to jest jakieś turbinki i tak dalej. Elektrownia jakaś mała.
Bestie. A nie, to żmije są. No to ładnie. A, na hita poszedł. W klatkę dostał. Ole mu pania poszła! Jo! Haha! No i to się nazywa coś. Kluczkę. Kół odtrutka, papierochy, złom. Widzę, że macie coś, czego potrzebuję zawsze. Psycho. Ten poszedł najszybciej. Dobra, co wy tu ciekawego mieliście? No, widzę, że jakieś... O, kapsle. Kapsel. Brudna. Radioaktywna woda. Nie brudna, ale radioaktywna. Dobra, w trudnych przypadkach możemy się jej napić. O, z gwiazdką, no proszę. Pełno zapasów. Mhm. O. Coś w tą stronę. Dobra. Wow. To weźmiesz przede wszystkim. Pełno granatów znalazłem. To jest, kurczę, dla mnie coś nowego, że granaty w ogóle znajduję. Paliwo nie jest aż takie ciężkie. Pusta butla. Pełno śmieci mam przede wszystkim. To jest dla mnie coś dziwnego, że takie śmieci w ogóle przez przypadek zbieram. O, ja w ogóle mam implant, a w ogóle go nie używałem nawet. Zapomniałem chyba o tym. Żelazko, no proszę. Chwila, ja sobie go... Gdzie to może być w ogóle? O. Chyba go wywaliłem. Dobra. Przez przypadek tylko. Nie wiem, co ja w ogóle z tym implantem mogę robić. Będę mógł sobie go wszczepić w jakiś sposób, czy coś? Uuu. Strzelba myśliwska. Mam ten strzelbę myśliwską? Żeby naprawić sobie.
DPS 50. Drop. Takiego syfu nie chcę. No dobra, cóż, nie chcę zbyt przedłużać tych odcinków. Dlatego myślę, że zobaczymy się już w następny wtorek z kolejnym odcineczkiem. Wtedy do was przybędę Fallouta. Dlatego żegnam się teraz z wami. Do zobaczenia już w następny wtorek. Na razie.